Real Madryt zdeklasował, rozbił w puch Getafe jeden do zera na wyjeździe. No tak całkiem serio. No, był to trudny do oglądania mecz, co było bardzo łatwe do przewidzenia z kilku względów. Pierwszy mecz po przerwie reprezentacyjnej. Mecz z naprawdę trudnym do grania rywalem, mecz na wyjeździe i trudnym w sensie, że nieprzyjemnie się gra z Getafe, tak? Ja się spodziewałem zwycięstwa, oczekiwałem zwycięstwa, ale przypuszczałem też, że będą trudne warunki postawione i że trzeba będzie się trochę namęczyć. Tak faktycznie było. No i do tego też murawa na pewno nie pomagała. Nie oznacza to, że Real zagrał dobrze, nie oznacza to, że to wszystko tłumaczy jakość występu królewskich. Generalnie jednak mam poczucie, że najważniejszy jest tutaj wynik i można odpuścić sobie krytykę tego, jak gra sama w sobie wyglądała, bo, no bo takie, a nie inne były okoliczności. Highlightem, jak to się pięknie po polsku mówi, tego spotkania było wejście na boisko Nyoma. Nyoma, z którym mam złe wspomnienia, za którym w ogóle nie przepadam, bardzo nie lubię tego piłkarza i cieszy mnie, że dziesięć sekund dosłownie po wejściu na boisko zobaczył czerwoną kartkę. Czerwoną kartkę, która ustawiła ten mecz. No i ja wiem, że dla niektórych to była kontrowersja i że sędziowie w Hiszpanii różnie się wypowiadają. Jedni twierdzą, że to było na żółtą, inni, że niekoniecznie. Ja uważam, że jeżeli w okolice twarzy, nawet jeżeli w nią nie trafiasz, ale trafiasz w szyję, wystawiasz ręce, żeby zablokować piłkarza, który chce po prostu pobiec i piłkę macie naprawdę bardzo daleko. Krótko mówiąc, zainteresowanie jest tylko i wyłącznie rywalem takim zachowaniem. No dla mnie tutaj są wszelkie podstawy do tego, żeby czerwo pokazać i cieszę się, że akurat na Nyoma trafiło, że to czerwo dostał. Dużo było walki, dużo było frustracji. Fajnie, że dosyć widoczne rotacje, tak? No bo Alaba w pierwszym składzie, czy Camavinga w wyjściowej jedenastce też to są istotne zmiany. Cieszy, że taka decyzja nie kosztowała Real Madryt punktów, ważnych punktów przed klasykiem i w ogóle w kontekście walki o ligę. No cóż, odhaczone, tak? Wydaje mi się, że tak należy do tego podchodzić. Real Madryt wykonał swoje zadanie, Real Madryt zgarnął trzy punkty. Real Madryt nadal ma po prostu pozycję lidera La Ligi i tak to powinno już zostać do końca. Mam nadzieję, że to się wydarzy, bardzo bym tego chciał i życzę tego wszystkim kibicom królewskich. Getafe zero, Real Madryt jeden.